Witajcie wszyscy, z tej strony Sarlen i to będzie kolejny odcinek z gry StarCraft dwa Heart of the Swarm. Kampania. Yy, w tym momencie poniekąd odpowiadam na prośbę, aby nagrać kampanię. Czyli tak zabierałem się do tego, tak szczerze mówiąc, zwłaszcza że w Xenoversie no nie bardzo mam co nagrywać, bo mi P V P nie działa, ale to nie jest na ten moment do omówienia. Ehm... I nie bijcie, gdyż odcinek, który oglądaliście powiedzmy wczoraj, w poniedziałek, był nagrany no dawno temu w sumie. I sprawa wygląda tak, że widać, zapo-, widocznie zapomniałem go wrzucić. Sprawdziłem, jaki odcinek był ostatni i to nie był ten, który był ostatni z nagranych z Heart of the Swarma, więc auć. Z tego co pamiętam, to ja chyba z nimi rozmawiałem. Tutaj mam co, jakąś misję ewolucyjną. Um, innym razem. Dajmy się na jakąś inną planetę.
Podczas bitwy Terranie wyrzucili tysiące tych urządzeń w kierunku Lewiatana. One nie są bronią.
To komunikator nadawczo-odbiorczy.
O, królowa ostrzy. Wiedziałem, że wrócisz do swojej prawdziwej postaci. Potwora. A teraz, jeśli choć trochę zależy ci na Jimie Raynorze, zrobisz dokładnie to, co powiem. <laughs> Tak. On żyje. Więc trzymaj swój rój z daleka od Korhalu i z daleka ode mnie. Inaczej on zginie. Ten człowiek poświęcił wszystko, żeby ci przywrócić człowieczeństwo, a ty je odrzuciłaś. <laughs> Musisz budzić w nim odrazę. Jest pierwszy w kolejce do zabicia cię.
Nie wyczuwam tam Jima. Znajdę go, jeśli żyje. Nie ma takiej siły, która mogłaby mnie przed tym powstrzymać.
Mm, tak. Stacja Skyger albo przestrzeń Dominium. Mm, co my chcemy zrobić pierwsze? Na razie skryłem się tutaj.
Na twój rozkaz skierujemy Lewiatana w przestrzeń kosmiczną Dominium i zaczniemy szukać terrańskiego statku Hyperion. Chcesz, żeby pomogli ci znaleźć Terranina Jima Raynora?
I co będzie na stacji Skyguard.
Wykrywamy dziwny sygnał psioniczny. Ma cechy Zerga, ale nie jest częścią roju.
Wiem, że chcesz obalić Mengska. Jego obce wojsko, hybrydy, stanowi dla ciebie największe zagrożenie. Jeśli chcesz je zatrzymać, spotkajmy się pod tymi współrzędnymi.
Jeśli Dominium kontroluje hybrydy, inwazja na Korhal się nie uda. Musimy zniszczyć laboratorium.
Mm, dobra, polecimy sobie od, ogólnie do przestrzeni Dominium i... No i tam będziemy się bawić. Jeśli misja będzie szybka, to zrobimy jeszcze misję ewolucyjną. Na razie lecimy do przestrzeni Dominium z planety Char.
Valerian, odbieramy jakieś nieznane odczyty.
Uwaga! Wykryto sygnał psioniczny. Skala niemożliwa do sklasyfikowania.
Hmm.
Kerrigan, co ci się stało? Jak?
Nie mamy czasu. Słuchajcie uważnie. Jim żyje, ale nie mogę go znaleźć. Ale wy możecie. Włamcie się do sieci Dominium i sprawdźcie, gdzie go trzymają.
Jak możemy jej zaufać?
Valerian, jeśli istnieje cień szansy, że Jim żyje, to ruszam po niego.
Włamanie do sieci bezpieczeństwa Dominium nie będzie proste.
Tylko jeden człowiek może to zrobić. Pułkownik Orlan. Ale Orlan jest więźniem Miry Han.
Przywódczyni najemników? To twoja znajoma, prawda?
Nie zupełnie. To skomplikowane. Miejmy to już za sobą.
Żona.
Znajdź go, Matt. Jesteśmy mu to winni.
Jeśli mnie pamięć nie myli, to to jest poniekąd jego żona. Kiedyś się chyba upili i się pobrali. Jakoś tak to chyba szło. Eee, dobra, tu nic nie mogę pogadać. Sam, w sensie tam z tłem, ale dobra, Isha.
Dotarliśmy do przestrzeni kosmicznej Dominium. Czy mamy ruszyć na ich placówkę badawczą?
Jeszcze nie. Najpierw muszę się czymś zająć.
Czy dzięki temu zdobędziemy przewagę, królowo? Czy Abathur ma czekać na nową esencję?
Milcz, Isha. To sprawa osobista. Źle się skończy, ale muszę to załatwić.
No tak niestety czasami bywa.
Moje zrozumienie wizji musi być niepełne. Dlaczego tak mówisz? Bo nie widzę przewagi taktycznej, jaką daje to miejsce. Nie ma esencji, ani wrogów. Ale wiem, że posiadasz wizję i że twoim każdym krokiem kieruje jakiś cel.
Jestem tutaj z powodów, które zachowam dla siebie. To twoje prawo ukrywać przede mną prawdę, królowo. Ale i tak ją poznam. Możesz spróbować, Zagaro. Jestem pewna, że to wykracza poza twoje zrozumienie.
<laughs>
Pójdziemy zebrać esę.
Tak, tak. Abathur coś tu ma do powiedzenia?
Rój tutaj nie ewoluuje. Brak ewolucji. Zabójczy.
Lubię to robić. Ehm, dobra, bo ja tu, ja tu gadam, gadam, a tu trzeba...
Aby włamać się do sieci Dominium, potrzebujemy prawdziwego eksperta od zabezpieczeń, pułkownika Orlana. Niestety jest w rękach Miry Han, jednej z najwredniejszych i najbardziej stukniętych dowódców najemników.
Coś o tym wiesz, Matt, co? Ech, dobra, rozpoczynamy misję. To jest fajna misja, bo tu mamy trochę e, inny sposób gry. Pamiętacie, jak kierowaliśmy samą Kerrigan tam w pierwszych misjach, ewentualnie na Zerusie? Tu będziemy kierowali, od razu wam powiem, Hyperionem. I będziemy się bawić.
Miro Han, mówi książę Valerian. Słyszysz mnie?
Oczywiście, księżniczko. Wiem, że pracujesz z Matthew. Daj mi go, proszę.
Zapominasz się, najemniczko.
Witaj, Miro.
Matthew, nie dzwonisz, nie piszesz? Ranisz me serce.
Muszę prosić cię o pomoc. Przetrzymujesz pułkownika Orlana. Potrzebujemy go. To jedyny człowiek, który może włamać się do sieci Dominium.
Chciałabym wam pomóc, ale potrzebuję pozwolenia od Jamesa Raynora.
Jima nie ma w tej chwili.
A to pech. W takim razie nie mogę wydać pułkownika Orlana.
Słuchaj, Mira. Potrzebujemy Orlana, żeby uratować Jima. Oddaj go nam.
Kochany, najemnik musi dbać o reputację, bo to jedyne, co ma. Więźnia oddam tylko klientowi, nikomu innemu. Nawet tak zabójczo przystojnemu macho jak ty. Przykro mi.
No.
Możemy przerwać jej działalność w polu asteroid. Wtedy zwrócimy jej uwagę.
Musimy uszkodzić jej główną stację kosmiczną. Łatwo nie będzie.
Też musimy założyć bazę.
W pobliżu jest jedna ze stacji Miry. Możemy ją załatwić i założyć tam własną.
No to zróbmy to. Eee.
Bez problemu.
Do dzieła.
Czekaj, mogę tak?
Tu Horner.
Odbieram transmisję.
Czujniki pokazują lokalizację stacji Miry. Możemy zaczynać.
Czekam na potwierdzenie. Łączność dostępna.
Poklikam sobie niego.
Ech, to jeszcze działa? Swan, chyba straciliśmy stację łączności. Jest tam kto? Mira, to ty? Przyrzekam, że koniec z grą w karty. Przeklęci piraci. Hyperion wygląda niepozornie, ale ma swoją moc. Szanse na udaną nawigację przez pole asteroid oceniam na trzy tysiące siedemset dwadzieścia do jednego. Gramy tu sobie w statki. Trafiony, zatopiony. Hyperion to już teraz dobry okręt. Poczekaj tylko, aż go odpicuję. Hyperion na pozycji. Sprawdzam odbiór, odbiór. Łączność dostępna.
Dobra, już. Lubię przeklikiwać te takie dialogi.
Nie forsować silników.
W grach Blizzarda one są zawsze śmieszne.
Miejcie oczy otwarte.
Ej, dzieciaki! Nie przeciśniemy się przez pole asteroid. Musimy wykonać krótki skok, żeby je ominąć.
Namierzone. Nie forsować silników.
Ładnie! Krótkie skoki mogą też ułatwić ucieczkę przed niebezpieczeństwem.
Namierzone. Potwierdzam.
Generalnie on się leczy.
Lecimy. To działa.
Ostatnio w sumie widzieliśmy chyba Hyperiona w bitwie podczas misji z...
Miejcie oczy otwarte.
Niedaleko jest patrol myśliwców Miry. Nasze główne działa nie dadzą rady im wszystkim. Możemy wysłać własne myśliwce. To wyrówna szanse.
Wygląda trochę jak wikingi.
Lecimy. Sprawdzam odbiór, odbiór.
Dobra.
Kurs wyznaczony.
Wieże artyleryjskie zadają ogromne obrażenia i mają duży zasięg. Na szczęście nasze dalekosiężne działo Yamato zadaje jeszcze większe.
Miejcie oczy otwarte.
Robot naprawczy.
Nie forsować silników.
Aktualnie niepotrzebny.
Grupa wrogów.
E, nie, nie ten guzik, ten guzik niepotrzebny.
Lecimy.
Ta misja jest całkiem fajna. Jak lecimy sobie Hyperionkiem.
Współrzędne namierzone.
To robot naprawczy. Jeśli go zabierzemy, będę mógł od razu połatać Hyperiona i wysłać nowe myśliwce.
Kurs wyznaczony.
Dobra, jest.
Dobra robota. Naprawmy tę bazę. Niech produkuje dla nas automatyczne myśliwce.
Za każdym razem, gdy zbierze flotę, wyślę ją na ludzi Miry.
Nie możemy z nią porozmawiać.
Tutaj to tak nie działa, Valerian.
No niestety. O, zjawy!
Ej, miny magnetyczne! Maleństwa nieźle sieką. Lecą na ciebie po prostej, więc rób uniki. Albo skacz, żeby im uciec.
Da radę. Z minami mieliśmy już do czynienia w misjach niektóry-, w nie-, niektórych misjach współpracy.
Bez problemu.
I musimy też zbierać minerały.
Potwierdzam. Pole minerałów.
Możemy tu zbierać surowce.
Zbierz minerały, to ulepszę Hyperiona. Będzie nie do zdarcia.
Miejcie oczy otwarte. Czujniki pokazują, że w pobliżu są skupiska minerałów, ale strzeżonych przez miny magnetyczne.
Mamy ich na celowniku.
Współrzędne namierzone.
Damy radę.
Nie forsować silników. Współrzędne namierzone. Do dzieła. Kurs wyznaczony. Miejcie oczy otwarte. Kurs wyznaczony.
Bez problemu.
Doskonale. Czujniki pokazują, że zebraliśmy wszystkie minerały na obszarze. Potwierdzam.
Oprócz tych tam, które są dalej.
Bez problemu.
No tam chyba też jakoś dostaniemy.
Do dzieła. Miejcie oczy otwarte.
Ulepszenie gotowe. Usprawniłem, co się dało. Daj mi jeszcze minerałów, to zrobię więcej.
Czujniki wykrywają działalność kelmoriańską.
Spoko, spon.
Mają silną obronę.
I mają duży okręt wojenny. Zawsze możemy ich obejść.
Mogą mieć cenne zasoby lub sprzęt. Do dzieła. Miejcie oczy otwarte. Współrzędne namierzone.
Bez problemu.
Potwierdzam.
Potwierdzam.
Cel. Grupa wrogów.
Kurs wyznaczony.
Mamy ich na celowniku.
Do dzieła.
A, to jak tam ci kelmoriańscy piraci z tego.
Forsować silnik.
Potwierdzam, widzę cel.
Współrzędne namierzone.
Zaatakować cel.
Lecimy.
Grupa wrogów.
Do dzieła. Miejcie oczy otwarte. Nie forsować silników.
Mamy ich na celowniku.
Potwierdzam.
Bez problemu.
Zaatakować cel.
Nie pamiętam, co mi to da, ale...
Do dzieła.
A, robot naprawczy.
Mieli generator pola elektrycznego. Wynalazek przeciąża wrogie jednostki i na jakiś czas je unieruchamia.
Zainstalujmy go, główny inżynierze.
Już działa, Lovelasie. Nie ma opierdzielania się.
Lovelasie?
Potwierdzam.
Ciekawe, co się stanie, gdy zrobię tak.
Bez problemu.
Matthew, nie lubię, jak ze sobą walczymy.
Czy was dwoje łączy coś, o czym nie wiem?
Nie za...
Nie wytrzymamy tego dłużej!
Potwierdzam, widzę cel.
Miejcie oczy otwarte.
Au.
Kurs wyznaczony.
Grupa wrogów.
Lecimy. Nie forsować silników. Miejcie oczy otwarte.
Bez problemu.
Potwierdzam. Do dzieła.
Port Gwiezdny produkuje kolejne jednostki.
Musimy go szybko wyeliminować.
O, minerały.
Miejcie oczy otwarte. Kurs wyznaczony.
Shit.
Lecimy. Do dzieła.
Zaatakować cel. Potwierdzam, widzę cel.
Nie forsować silników.
Powiem tak, trochę przesadziłem.
Bez problemu.
Nie forsować silników.
Mamy ich na celowniku. Cel namierzony.
Potwierdzam. Współrzędne namierzone.
Mamy ich na celowniku.
Kurs wyznaczony.
Widzę cel. Cel namierzony.
Miejcie oczy otwarte.
Zaatakować cel.
Do dzieła. Lecimy.
Dobra.
Świetnie! Ruszajmy dalej.
Matthew, to nie było uprzejme. Zautomatyzowane bazy są bardzo drogie.
Trudno, Mira.
Potwierdzam. Współrzędne namierzone.
Nie można mieć wszystkiego, skarbie.
Bez problemu.
Miejcie oczy otwarte.
Dobra, to powinno wystarczyć na poziom trzeci Hyperiona.
Współrzędne namierzone. Do dzieła. Chyba zebraliśmy stąd wszystkie minerały.
Dokładnie tak.
Ej, Hyperion został wzmocniony. Później mi podziękujesz.
No albo i nie.
Bez problemu.
Potwierdzam.
No tak jak mówiłem, mamy, będziemy mieli tu dostęp do tych minerałów. To jest całkiem fajna misja, lubię tak sobie Hyperionkiem latać.
Do dzieła. Lecimy.
Mamy ich na celowniku.
Mimo to jak się obrócić i rozwalić wszystko.
Współrzędne namierzone. Nie forsować silników.
Tak wiem, powiedziałem to z dziwnym akcentem, sposobem.
Kurs wyznaczony. Do dzieła.
Zdaję sobie z tego sprawę, że to za- mogło zabrzmieć trochę po góralsku.
Miejcie oczy otwarte.
No ale trudno.
Kurs wyznaczony.
Przeżyjecie to, prawda?
Lecimy.
Bez problemu.
Potwierdzam. Nie forsować silników. Współrzędne namierzone. Potwierdzam.
Shit, mina.
Cel namierzony.
Miejcie oczy otwarte. Kurs wyznaczony. Do dzieła.
Wow, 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 wow.
Twoje jednostki są atakowane.
Zaatakować cel.
Lecimy.
Dobra, strzelam do niego.
Bez problemu.
Miejcie oczy otwarte. Nie forsować silników. Kurs wyznaczony.
Zaatakować cel.
Wygrywamy! Nie zatrzymywać się!
Lecimy.
Dobra, spokojnie, Matthew.
Współrzędne namierzone.
Piesku, błagam mnie teraz.
Potwierdzam. Do dzieła.
Ten pies lubi szczekać w najmniej odpowiednim momencie ostatnio, naprawdę.
Miejcie oczy otwarte. Kurs wyznaczony. Nie forsować silników. Kurs wyznaczony. Lecimy.
Dobra, jest ulepszony. Chyba więcej już z niego nie wyciśniemy.
Matthew, ukradłeś mi wszystkie minerały!
Miejcie oczy otwarte.
Też cię lubię.
Nie forsować silników. Kurs wyznaczony.
No, nawet ten dostajemy. Mm.
Bez problemu.
Kurs wyznaczony.
Krążownika.
Do dzieła. Współrzędne namierzone. Potwierdzam.
Cel namierzony. Zaatakować cel.
Lecimy. Współrzędne namierzone.
Zaatakować cel.
Nie forsować silników.
Zaatakować cel.
Potwierdzam.
Mamy ich na celowniku.
Miejcie oczy otwarte.
Dosyć szybko my to niszczymy, muszę przyznać, kurde.
Matthew, niech ci się nie wydaje, że ci to ułatwię.
A kiedy ostatni raz mi coś ułatwiłaś?
Hehe.
Myślałam, że lubisz na ostro.
Współrzędne namierzone.
Zaatakować cel.
Nie forsować silników.
Dobra.
Lecimy. Miejcie oczy otwarte.
Mamy ich na celowniku.
Współrzędne namierzone. Lecimy. Do dzieła.
Bez problemu.
Kurs wyznaczony.
Damy radę.
Potwierdzam. Współrzędne namierzone.
Eskadra w drodze.
Nie forsować silników. Do dzieła.
Strzelaj. To jest co? No, po prostu krążownik. No dobra.
Mamy ich na celowniku.
Z tego co pamiętam, tutaj baza ma jakieś jedn-, ten, opcję ostrzału, więc to nie będzie przyjemne.
Miejcie oczy otwarte. Lecimy.
Zbytnio.
Kurs wyznaczony.
Poddaj się, Matthew. Będę dla ciebie miła.
Nie, nie będziesz.
Tego właśnie się boję.
Nie wkurzaj mnie, Matthew.
Sama się o to prosiłaś, Mira. Chciałem być miły.
Startujemy.
Kurs wyznaczony. Miejcie oczy otwarte.
Bez problemu.
Lecimy. Potwierdzam. Współrzędne namierzone. Lecimy.
Shit! Dobra.
Do dzieła.
Twoje jednostki są atakowane.
Taktyczny odwrót.
Kurs wyznaczony.
Bez problemu.
Potwierdzam. Miejcie oczy otwarte. Nie forsować silniku.
Dobra, lecicie.
Współrzędne namierzone.
Dobra, udało się.
Zaatakować cel.
dwadzieścia minut minęło.
Przestań! Wygrałeś, Matthew. Zniszczyłeś moją bazę i zdobyłeś moje serce. Po raz kolejny.
Ona jest bardzo dziwna.
Proszę, możemy zabrać pułkownika Orlana i odejść? Już teraz?
Wysyłam ci tego szemranego osobnika promem.
Powariowaliście wszyscy. Czemu miałbym ci pomagać?
Możemy odesłać cię do Miry Han.
Dobra, mów czego chcesz.
Matthew, przez ciebie muszę odbudować maruderów Miry. Ale jeszcze się zobaczymy.
Im później, tym lepiej.
Jesteście złośliwsi od polityków Dominium.
<laughs> Fajna puenta. E... Aha. No, trudno. Ile nie trafiło min?
Za dużo. Za dużo! Ale dobra, wracamy na Lewiatana i chyba zrobimy tą misję ewolucyjną. No albo nie. Zobaczę tylko, czyja to misja. Możliwe, że nie będzie to dla mnie aktualnie warte czasu.
Skontaktowała się ze mną matka kolejnego szczepu. Rylot trzymała liczny szczep z dala od konfliktu. Zaimponowałaś jej i dlatego chce, żeby szczep wrócił do roju.
Rylot, matko szczepu, posłuchaj mnie. Zabierz swój szczep na Jontur dwa. Tam Dominium produkuje najnowsze okręty. Zniszcz ten świat w imieniu Roju. Tak się stanie, królowo.
No i gotowe. O, i możemy z Hyperionem pogadać. A właśnie, jak moje poziomy? Eee, mało. Dobra, pogadajmy z ludźmi. Znaczy, z zergami.
Matki szczepu niechętnie współpracują z Terranami.
Są mi niezbędni do realizacji planów.
Pytają, czy mamy zniszczyć Terran, skoro nie są nam już potrzebni.
Powiedz im, że mają zostawić Terran w spokoju. Taka jest moja wola.
Przekażę, królowo.
Ale raczej mi się to nie spodobało.
Tutaj nie będzie esencji. Nie mogę zbierać tego, czego nie ma.
Jesteśmy tu z rozkazu królowej. Nie waż się tego kwestionować.
Ja podążam za esencją.
Musisz nauczyć się posłuszeństwa, pierwotny.
Tak, zbliż się. Zbiorę twoją esencję.
Dosyć. Zagaro, nie mów w moim imieniu. A ty, Dehako, nie zbieraj esencji mojego roju.
<laughs> Trzeba ich ustawić do pionu. W sumie tak, patrząc pod kątem na przykład Heroes of the Storm, to jesteśmy prawie w stanie zrobić pełną drużynę zergów. Mamy Kerrigan, mamy Zagarę, Dehakę, Abathura. Brakuje nam tylko jednego gracza, czyli jednej, jednej, jednej postaci. Przydał się Stiukow.
Znalazłeś coś?
Pułkownik Orlan włamuje się właśnie do sieci Dominium.
Powiedz mu, że ma godzinę.
Nie zrobię tego, Kerrigan.
Ta sytuacja cię przerasta. Nie pogarszaj jej.
Jeśli Dominium dowie się, że wtargnęliśmy, przeniosą Jima albo go zabiją. Nie będę ryzykować porażki tylko z powodu twojej niecierpliwości. Daruj więc sobie groźby.
Wydoroślałeś od czasów Umoi.
Nie tylko zergi się adaptują.
Niech będzie. Zaczekam, aż wasz ekspert dokończy.
<laughs> Dobra, co nam powie Abathur?
No coś powie.
Czy Rój mógłby włamać się do sieci Dominium?
Systemy Terran nieeleganckie. Problem z wymianą. Wiele czynników zakłóca żądanie. Biologia. Język.
Więc nasze myśli zbyt się różnią, by umożliwić bardziej skomplikowany przekaz.
Dokładnie. Procesy zergów zbyt złożone, niekompatybilne z maszynami Terran.
Więc teraz wszystko zależy od Valeriana.
Dobra, co to za misja ewolucyjna w ogóle?
Odmiana tępiciela gotowa do wz...
Nie, dzięki. Znaczy ja je wyewoluuję, ale innym razem. Eee, dobra, tym akcentem mamy dwadzieścia pięć minut. Mam nadzieję, że wam się to się przynajmniej w miarę podobało. Trzymajcie się i do następnego razu. Cześć!